Akcja!
Masz? Dobra.
No więc po co to wszystko?
Nie za głośno tu?
Jest.
Po to, żeby dać do myślenia, nie? Ludziom, którzy mają prawo głosu, że mogą coś zmienić.
Coś czy dużo zmienić?
Wszystko.
Zmiana systemu możliwa?
Jeśli mieliby zacięcie i chęci, czemu nie?
Okej.
Cel jest taki, żeby zachęcić ludzi ośmielić ich do kreowania rzeczywistości, w której żyją.
Hmm?